Serdecznie. Nazywam się Tomasz Lański, jestem pracownikiem Urzędu Miasta Poznania, jednostki odpowiedzialnej za konsultacje społeczne i wszystkie kwestie związane z kontaktami z mieszkańcami. Taka też jest ok? Rozmawiamy z mieszkańcami na wiele różnych trudnych tematów. Pytamy mieszkańców o różne rzeczy. W związku z tym jesteśmy tutaj do Państwa dyspozycji w związku z projektem, który jest realizowany przez Miasto Poznań, a dokładnie przez jednostkę, miejską jednostkę organizacyjną, czyli Zarząd Transportu Miejskiego. Na tym dzisiejszym spotkaniu Państwa gościem będą pracownicy Zarządu Transportu Miejskiego na czele z panem dyrektorem Bogusławem Bajońskim oraz pracownikami odpowiedzialnymi bezpośrednio za realizację projektu PEKA związanego z transportem miejskim, czyli pani Krystyna Pierzchała,
Dzień dobry.
pani Małgorzata Ratajczak oraz pan Adam Nowak. Bardzo serdecznie dziękuję za tak liczne przybycie. Na tym dzisiejszym spotkaniu będzie można uzyskać informacje dotyczące PEKI. W pierwszej części będzie prezentacja. W drugiej części będzie możliwość zadawania pytań. Na pewno tych pytań wśród Państwa jest dosyć sporo. W trzeciej części dzisiejszego spotkania będzie można złożyć wniosek na kartę PEKA i zapytać o wszystkie szczegóły związane z wydawaniem karty, ulgami i wszystkimi ważnymi kwestiami dotyczące samej karty i funkcjonalności. To tyle tytułem wstępu. Oddaję głos panu dyrektorowi Bajońskiemu.
Aha, tam mamy tą prezentację, to bez prezentacji będzie. Witam Państwa serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę u Państwa gościć i dziękuję za zaproszenie. Dziękuję Pani, dziękuję Państwu za to, że możemy tu przybyć i przekazać tych kilka niezbędnych informacji istotnych przede wszystkim dla Państwa, dla wszystkich pasażerów transportu publicznego. Co to jest karta PEKA? To pytanie pada wiecznie w gazetach, w mediach, opisywane wiele razy i ja chciałbym Państwu to odczarować i pokazać, powiedzieć wprost, o co chodzi z tą kartą. Karta, jak każda inna karta bankomatowa, kredytowa, którą Państwo znacie. Ona jest na tyle pewna, że ma specjalny chip, wykonana jest w technologii tej najwyższej bezpieczeństwa, tak jak wszystkie karty bankomatowe. Ale tak naprawdę to nie chodzi o samą kartę, tylko chodzi o cały system informatyczno-telekomunikacyjny, który wdrażamy w całym mieście, a właściwie w całej aglomeracji poznańskiej.
System informatyczno-telekomunikacyjny, który będzie służył do jakich celów? Po pierwsze, będziemy na tej karcie mogli zapisywać nasze bilety. Docelowo w przyszłości znikną te karty, bilety papierowe i będziemy mieli w postaci elektronicznej bilety na tej karcie. I druga funkcja tego systemu całego, tego systemu informatycznego, to funkcja kontrolowania położenia pojazdu. Dzięki temu systemowi, który wdrażamy, będziemy wiedzieli, gdzie są nasze tramwaje, gdzie są nasze autobusy. Docelowo każdy pasażer będzie mógł zobaczyć, gdzie jest tramwaj czy autobus. Jak widać, jest zdjęcie, tak? Również zrobimy zdjęcie aparatem cyfrowym. To zdjęcie jest wpisane w system i nie boli i można załatwić sobie kartę. Ale to po spotkaniu. Co jeszcze? Czy zapomniałem coś powiedzieć? Generalnie wszystko. Proszę Państwa, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Jeśli będą jakieś pytania, na wszystkie odpowiadamy. O bilecie jednorazowym powiedziałem. Jeszcze jedno. Oczywiście będą pytania na pewno takie, a co dla niemieszkańców Poznania czy aglomeracji? Dla nich będą bilety też elektroniczne, na podobne jak te, ale z chipem, ale papierowe. Tylko one będą drogie, droższe, celowo droższe, by opłacało, żebyśmy nie dopłacali wszyscy do zakupowania tych kart papierowych.
Karta aglomeracyjna.
Pytasz kartę.
Jedna karta. Nieskończona ilość możliwości. Oto przykładowy zatłoczony przystanek na pętli autobusowej. Zobacz, że mimo kasowania wejść oraz wyraźnego pośpiechu, ruch odbywa się bezproblemowo. Pasażerowie zbliżają karty do czytników, a sygnał dźwiękowy potwierdza ich skasowanie.
Zauważ, że niektórzy podróżujący nie kasują wejścia od razu. PK pozwala zrobić to po chwili. Jeśli więc najpierw chcesz zająć miejsce lub odłożyć torbę, masz na to czas. Używając swojej karty PK, możesz również opłacić podróż członków rodziny lub innych osób towarzyszących. Nie musisz też nosić karty PK na wierzchu. Wystarczy, że masz ją w torebce lub portfelu i zbliżysz całość do czytnika. Sygnał dźwiękowy potwierdza skasowanie. Kartę PK możesz odbić przed wyjściem, jeszcze zanim pojazd się zatrzyma. Podróżując regularnie, za zbliżanie karty do czytnika otrzymasz punkty w programie lojalnościowym. Przy podróżach okazjonalnych zbliżenie karty jest szczególnie ważne, ponieważ dzięki temu zapłacisz tylko za faktycznie przejechane przystanki. PK. Miejski styl życia.
Będzie można składać wnioski. To dzisiejsze spotkanie jest częścią kampanii informacyjnej, którą prowadzimy w związku z wprowadzeniem karty PK. Prawdopodobnie będziemy organizować kolejne spotkania. W mediach pojawią się informacje dotyczące całego projektu i sposobu używania karty PK, także będziecie Państwo mogli jeszcze zasięgnąć informacji, czy to na spotkaniach, czy to w mediach. Bardzo serdecznie dziękujemy za przybycie, dziękujemy przedstawicielom ZTM-u za prezentację.
Dziękujemy.
Teraz jest możliwość składania wniosków i zrobienia sobie zdjęcia. Wnioski będą zbierane, myślę, że tutaj w tej części. Poprosimy
Zdjęcia? Tu? Nie, tutaj.
zdjęcia też, takie.